16.
Pani Jadwiga.
Będzie pani Jadwiga.
W sprawie wprowadzenia ograniczenia ilości imprez masowych wraz z nagłośnieniem na terenie bulwaru Czerwieńskim. W paragraf pierwszy wnosi się do prezydenta i Rady Miasta Krakowa o wprowadzenie ograniczenia organizacji ilości imprez masowych wraz z nagłośnieniem na terenie bulwaru Czerwieńskiego. Paragraf drugi. Uzasadnienie zostaje dalszą częścią uchwały. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Uzasadnienie przeczytam. Tutaj tak. Bulwar Czerwieński jest terenem turystyczno-rekreacyjno-zabytkowym usytuowanym w pobliżu Wawelu. Z uwagi na masową ilość organizowanych w tym miejscu imprez bardzo może być dużym, silnym nagłośnieniem przekraczającym w ocenie mieszkańcom wszelkie dopuszczalne normy natężenia dźwięku, zarówno w ciągu dnia, jak również do późnych godzin nocnych. Powoduje to ogromną uciążliwość dla mieszkańców ulic Smoczej, Koletek, zmieniłabym kolej, Smoczej, Koletek, Bernardyńskiej. Imprezy te trwają przez kilka dni, co powoduje ogromną uciążliwość dla mieszkańców wyżej wymienionych ulic. Ja mam troszeczkę tu inaczej, bo chciałam powiedzieć, że jest poprawka przygotowana do tego projektu uchwały, dlatego że no, wkradły się tutaj błędy no, niestylistyczne i po prostu tutaj za chwilę pan baron złoży taką stosowną poprawkę.
No właśnie, no.
Mieszkańcy ponoszą duże koszty utrzymania swoich mieszkań, płacą podatki, dlatego też powinni mieć zapewnione prawo do spokoju, ciszy, wypoczynku, gdyż gwarantują to stosowne przepisy prawa, a także zasady współżycia społecznego.
Dziękuję.
Ja składam poprawkę ze względu na to, że no, to z komisji wyszedł, no sądzę, że ze względu na to, że byliśmy zmęczeni, wyszedł projekt, który nie spełnia wymogów języka polskiego, powiem tak eufemistycznie. Przeczytam poprawkę. W sprawie, znaczy wniosek z tego poprawki. W sprawie wprowadzenia ograniczenia ilości imprez masowych wraz z nagłośnieniem na terenie bulwaru Czerwieńskiego. O treści. Tytuł uchwały, no tak jest, no ale tak jest, nie, tak jest w tym, no jest nielogicznie, nie ma, no. O treści. Tytuł uchwały przyjmuje brzmienie: w sprawie ograniczenia liczby imprez masowych z nagłośnieniem na bulwarze Czerwieńskim.
2. Paragraf pierwszy przyjmuje brzmienie. Wnosi się do prezydenta oraz Rady Miasta Krakowa o wprowadzenie ograniczenia liczby imprez masowych z nagłośnieniem na bulwarze Czerwieńskim. 3. Uzasadnienie przyjmuje brzmienie. Bulwar Czerwieński jest terenem turystyczno-rekreacyjno-zabytkowym usytuowanym w bezpośrednim sąsiedztwie Wawelu. Masowa ilość organizowanych w tym miejscu imprez z bardzo silnym nagłośnieniem przekraczającym w nawiasie w ocenie mieszkańców wszelkie normy natężenia dźwięku tak w ciągu dnia, jak również w nocy jest bardzo uciążliwa. Trwają one po kilka dni, co powoduje protesty mieszkańców ulic Smoczej, Bernardyńskiej, Koletek. Tu się brakuje przecinku.
Może Smoczej Koletek.
Moment, ja przeczytam do końca. Ponoszą oni duże koszty utrzymania swoich mieszkań, płacą podatki, dlatego też powinni mieć zapewnione prawo do spokoju, ciszy, wypoczynku, gdyż gwarantują im to stosowne przepisy prawa, a także współżycia społecznego. Nie zmieniłem niczego merytorycznie, zmieniłem tylko styl, poprawiłem od strony językowej, nic więcej.
Cały sens pozostaje.
Zasady jest, a także zasady współżycia społecznego.
Cały sens pozostaje uchwała.
Tak, pozostaje.
Tak, ale ja miałabym jeszcze taką prośbę, panie Krzysztofie, jeżeli, żeby zmienić kolejność ulic, bo tak było w piśmie procedowanym tutaj
Dobrze, ponieważ
Na interpunkcja jest dobra, czy nie?
do Społecznej, Smoczej, Koletek, bo to najbardziej uderza w tych mieszkańców i Bernardyńskiej, tylko tyle. Zmienić Smoczej, Koletek, Bernardyńskiej, tylko tyle. Dziękuję bardzo. I dziękuję tutaj koledze, że był uprzejmy przygotować tę poprawkę.
dziękuję w takim razie. Proszę Państwa, bardzo proszę o przystąpienie do przegłosowania poprawki.
Bardzo ładna poprawka.
Ja to zmiany pani zrobiłem taką tabelę. Pierwsze koledzy. Znaczy to tak, ja tu jestem tak przyjęte, no.
Bardzo.
Ja to tak zawsze tak korektorski. Tak.
To będziesz na etacie korektora. W Radzie. Korektorem.
Proszę Państwa, przystępujemy do głosowania nad poprawką. Kto z Państwa jest za przyjęciem poprawki?
3, 6, 9, 10, 3, 6, 17 osób.
14. Kto jest za?
17.
17. Kto jest za przyjęciem, znaczy poprawka 17, kto jest przeciw?
Ale to nie są przypadki.
Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. 17 za, przeciw 0, wstrzymujących 0.
To było głosowanie poprawki dopiero.
Poprawki, tak.
Dobrze.
Poprawka. Czy ktoś z Państwa do projektu pani Jadwigi Piter jeszcze ma pytania? Nie ma. W takim razie przystępujemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem projektu uchwały?
9, 10, 3, 16 osób.
16 osób.
16.
Kto z Państwa jest przeciw?
Jedna osoba.
Kto się wstrzymał?
0.
0. 16 za, przeciw 1, wstrzymała się 0 osób.
Ja chciałem tylko powiedzieć, panie przewodniczący, że przegłosowaliśmy niezgodnie z prawem ograniczanie swobód obywatelskich. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Proste. Przegłosujmy, żeby na błoniach sami nie wychodzić.
Przechodzimy do druku numer 18.
Nie będą wtedy robić
W sprawie problematyki, w zakresie problematyki osób niepełnosprawnych.
na plan.